Kolejna ważna rzecz na dzisiaj dotycząca samoochrony, samoobrony i po prostu troski o naszych bliskich. Niestety jest ona ostatnimi czasy w głębokim zaniku. Mało tego, osoby prezentujące to podejście, tą wartość, tą właściwość są wyśmiewane. Prosty przykład. Przechodzę na przykład z kimś znajomym przez ulicę, po pasach, tak, ja się rozglądam lewo, prawo, lewo, a on słuchawki, telefon jeszcze tu przegląda, tu muzyki słucha, kaptur zaciągnięty i idzie. I co? I on <laughs> śmieje się ze mnie, że no dawaj, przecież my mamy pierwszeństwo, ktoś się stuknie, to jeszcze odszkodowanie dostaniesz. Tak, wszystko takie pozytywne, zbyt pozytywne myślenie, bo przecież jak mnie ktoś stuknie, no to niekoniecznie się skończy na jakimś tam puknięciu, delikatnych obrażeniach, <laughs> tylko bardzo prawdopodobne, że zginę, tak? I jak najbardziej ten znajomy ma wtedy, hipotetyczny znajomy ma wtedy rację, że ja miałem pierwszeństwo, to jest czyjaś wina, ale co z tego, jeśli ja nie żyję? Co mi po mojej racji, tak? To taki bardzo prosty przykład. Kolejny przykład, nie wiem, dziewczyny, koleżanki dwie wybierają się z kimś niedawno poznanym na imprezę w nieznanym im miejscu, tak? Więc robienie głupich rzeczy z głupimi ludźmi w głupich miejscach prosi się o kłopoty. I bardzo często takie rzeczy się źle kończą. A cała sprawa rozbija się właśnie o to, o czym mówię, co to jest takiego. Zdrowy rozsądek, chłopski rozum. Pozwala nam, nawet jak już dojdzie do jakiegoś zdarzenia, jakiejś już konfrontacji, tak, to pozwala nam się również z niej wywinąć, wygadać nam się z niej, tak? Bo jeśli też <laughs> nieraz byłem świadkiem takich sytuacji, zaczyna się dyskusja i po jednej stronie jakiś tam no, przeciętnie wyglądający chłopak, a z drugiej strony nie dość, że duży chłop, to jeszcze ja zaobserwowałem, że na przykład ma gdzieś tam parę stolików dalej siedzą jego znajomi równie duzi. I co? Ten nasz średniaczek słyszy, idź, bo ci jebnę. Więc już dostał ostrzeżenie, dostał prosty przepis, jak uniknąć starcia, jak uniknąć obrażeń i co? I pcha się dalej, pcha się dalej. Sam się pcha na minę i potem kończy się najczęściej jak się kończy.
Oczywiście nie tak już to przerabiane było przy innych nagraniach. Nie chodzi o to, żeby tak, bo jest silniejszy, schodzi z drogi. Oczywiście, że to jest słuszność, że mam prawo być tam, gdzie chcę być i nikt mnie nie ma prawa wyrzucać, jeśli ja nikomu nic nie robię. Tak jak najbardziej. Tak jak najbardziej. Taki jest ideał, tak powinno być. Ale jeśli ja jestem sam, nie potrafię walczyć i mam naprzeciwko siebie jakiegoś dużego chłopa agresywnego i który prawdopodobnie ma ze sobą znajomych, no to zwykły zdrowy rozsądek nakazuje jednak schować tą dumę do kieszeni i sobie pójść, tak? To nakazuje zdrowy rozsądek, ale co? Co to nie ja. Co to nie ja i potem się ładujemy się właśnie na minę. Także to jest bardzo ważna rzecz. Zdrowy rozsądek, z czego wynika? To teraz tylko na zakończenie, to gdzieś w następnym nagraniu poruszymy. Zdrowy rozsądek wynika ze strachu. Niestety strach też jest ostatnimi czasy wyśmiewany, ale niesłusznie. I o tym porozmawiamy przy następnym spotkaniu. Także bądźcie bezpieczni, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.